Bitte schön.
Halo, moi drodzy, dzień dobry. Chciałam dzisiaj przedstawić Wam, mam taką niespodziankę. Chciałam przedstawić Wam Bożenkę, która jest w rejsie po Dunaju. Bożenka do nas przyjechała, właściwie przypłynęła z Luksemburga. No i bardzo chciała nas odwiedzić. Witam Cię, Bożenko. Możesz przedstawić się jeszcze raz?
Nie.
Gówno. To jak?
Nie?
Nie.
Dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj chciałam przedstawić Wam kogoś, kto specjalnie do nas przypłynął z Luksemburga. Możesz przedstawić się nam, Bożenko?
Tak, jestem Bożena Misztal. Przypłynęłam rejsem, statek z Passau do Budapesztu. Zatrzymałam się w Austrii, dokładnie we Wiedniu. Witam Was wszystkich, hello!
No i dzisiaj zaprosiliśmy na taki mały spacer Bożenkę, bo bardzo chciała nas poznać. I jak było?
Bardzo fajnie. Będę następnym razem na pewno.
Nie?
Nie, zwykle. Że mogę poznać następnego Turka, bo ja też już jestem od 2 lat z Turkiem w związku.
I jest?
I jest bardzo super. Kajan of Ismail.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Także, kochani, pozdrawiamy Was serdecznie. Buziaczki.
Ciao.